Szanowny Panie Konsulu, czcigodny księże rektorze, kustoszu tego pięknego miejsca, szanowny Panie redaktorze, szanowni Panowie prezesi, szanowny Panie Marszałku,
Panie ministrze, o kontynuowanie.
czcigodni księża, szanowny Panie dyrektorze, wszyscy szanowni Państwo. Panowie, którzy przed chwilą mieliście zaszczyt odebrać te odznaczenia, chciałem od tego zacząć. Chciałem panom w imieniu pana prezydenta serdecznie pogratulować i podziękować. Myślę, że te odznaczenia dla, dla panów to wyraz wdzięczności dla całego środowiska polonijnego tu ze Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, wyraz wdzięczności za to wszystko, co państwo robicie, co panowie robicie dla Polski. Chciałem w tym miejscu też podziękować księdzu kanclerzowi za to, że to spotkanie ma tutaj miejsce i klubom Gazety Polskiej, że wybrały właśnie to miejsce tutaj w Orchard Lake. W bardzo dla nas ważnym momencie, bo obchodzimy stulecie relacji polsko-amerykańskich, relacji dyplomatycznych i można powiedzieć, że w ramach coraz lepszych kontaktów i coraz lepszych relacji na każdym, można powiedzieć, w każdym zakresie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Polską odkrywamy też wiele tych kart, które może poszły w zapomnienie, może poszły troszkę na drugi plan. I myślę, że Orchard Lake jest takim przykładem miejsca, o którym trzeba mówić, mówić głośno, bo tutaj jest wielka część naszej historii. I tej, która miała miejsce tu w Orchard Lake, ale i tej, która dzięki darom, dzięki tym przekazanym tutaj archiwom, obrazom, dokumentom, filmom, kasetom, można powiedzieć, że jest tu całe bogactwo naszej polskiej historii. Chyba tak naprawdę jeszcze dzisiaj nikt nie wie do końca, co tutaj jest. I to jest też pewne wyzwanie dla archiwistów, muzealników, żeby to wszystko znaleźć, uporządkować i żeby to wszystko świadczyło o naszej pięknej historii. Historii, której tutaj z częścią z Was mogliśmy dzisiaj rano też dotknąć. Dotknąć na cmentarzu, gdzie leżą żołnierze armii generała Hallera. Ci, którzy w trakcie pierwszej wojny światowej walczyli o niepodległą Polskę.
To dotknięcie historii i to wszystko, co Polacy i Polska zawdzięcza tutaj Polonii amerykańskiej, jest, myślę, bardzo ważne. Ale są też tacy Amerykanie, których my do końca, można powiedzieć, że też jeszcze nie poznaliśmy, nie odkryliśmy. Myślę o dosłownie kilka dni temu uroczystości, jaka miała miejsce w Warszawie. Tam w hotelu Polonia, w byłej siedzibie hotelu Polonia, która była siedzibą amerykańskiej ambasady, było odsłonięcie tablicy poświęconej pierwszemu amerykańskiemu ambasadorowi. Ambasador Lane zrezygnował po tak zwanym referendum ze swojej misji, ponieważ nie chciał uczestniczyć w tym, co działo się tuż po wojnie w Polsce. Napisał książkę Widziałem Polskę zdradzoną. Dał świadectwo tego, czego był naocznym świadkiem. I też o takich osobach powinniśmy pamiętać. Został dosłownie kilka dni temu pośmiertnie odznaczony przez pana prezydenta Andrzeja Dudę, a wszystkim tym, którzy tej książki nie przeczytali, ją polecam. I co warto podkreślić w tym miejscu, jest to, był to amerykański dyplomata, który nie miał w swojej rodzinie żadnych, żadnej polskiej krwi. Nie był ani dzieckiem, ani wnukiem, ani prawnukiem kogokolwiek, kto urodził się w Polsce. Widział Polskę po pierwszej wojnie światowej, a potem był świadkiem tego, co działo się tuż po wojnie. I to jest ważne, żebyśmy w takich miejscach, w takich miejscach właśnie też jak Orchard Lake, o takich osobach i o takich ludziach pamiętali. Oni pisali tą naszą historię, historię, która doprowadziła nas dzisiaj do tego, że mamy wreszcie taką Polskę, jaką walczyli żołnierze armii generała Hallera, ale też wszyscy ci, którzy na frontach drugiej wojny światowej bili się o wolną Polskę i do tej wolnej Polski po tej wojnie wrócić nie mogli.
Też ewentualnie przed myślę, żeby to
I musimy o tym pamiętać.
Jak sądzisz? To jest takie kumate.
Dlatego cieszę się, że wybraliście Państwo Orchard Lake, dlatego cieszę się, że możemy być tutaj, dlatego cieszę się, że możemy się spotkać w tym czasie, kiedy nasze relacje polsko-amerykańskie są tak dobre jak nigdy wcześniej.
A zarobi się To krótkie, myślę, że co? Nie, nie pytaj krótkie.
Kiedy dosłownie kilka dni temu w święto Niepodległości jedenastego listopada, przecież to chyba nie jest przypadek, władze amerykańskie postanowiły dołączyć Polskę do strefy krajów, które nie potrzebują wizy do programu bezwizowego, do programu bezwizowego wjazdu do Stanów Zjednoczonych.
Prawda? To nie, no, powiedział krótko, mówili, żeby od razu nie wziąć, no
To też jest bardzo ważne.
No.
Mamy
To jest problem, bo jeszcze ktoś tam nie dostał w Polsce.
bliski sojusz militarny. Jesteśmy również dzięki Polonii amerykańskiej dzisiaj w Pakcie Północnoatlantyckim, ale i Pakt Północnoatlantycki jest dzisiaj w Polsce.
Co? Nie, nie dostać, wiesz, któregoś ten, to się zaakceptowany przez kancelarię, wiesz, takie
Stacjonują w Polsce amerykańscy żołnierze.
Mamy dobre relacje gospodarcze i coraz większą wymianę gospodarczą.
Zapytam się potem pana
Mamy wreszcie, proszę Państwa, to, czego, o czym również my myśleliśmy i na co czekaliśmy. Coraz częściej słyszymy tutaj na spotkaniach polonijnych, że Polacy stąd wracają do Polski. Wracają i myślą o tym, żeby wrócić do Polski. Myślę, że to też jest, to też jest w pewnym sensie taka, takie dobre świadectwo tego, co dzieje się w Polsce, bo przecież gdyby działo się źle, to Polonia amerykańska do tej Polski wracać by nie chciała. I to też jest rzecz tutaj na początku tego spotkania klubów Gazety Polskiej z Ameryki Północnej warte podkreślenia. Bardzo się z tego cieszymy. Cieszymy się z tych zmian, cieszymy się z tych relacji, liczymy na Państwa wsparcie, bo w każdych najtrudniejszych dla Polski momentach, wtedy kiedy jej nie było na mapie, wtedy kiedy była, ale nie była niepodległa, mogliśmy liczyć na wsparcie naszych rodaków. I to jest bardzo ważne, żeby to wsparcie nadal stąd do Polski płynęło. I za to wsparcie chciałem również w imieniu pana prezydenta bardzo, bardzo serdecznie podziękować i poprosić, by dalej to wsparcie było Polsce okazywane, bo jest nam bardzo potrzebne. Mam nadzieję, że te trzy dni, które Państwo tutaj spędzicie, to będzie, to będą dni ciekawych dyskusji. To będzie być może, nie wiem ile ksiądz kanclerz tutaj pokaże, ale to dotknięcie tej naszej historii, jest czego tutaj dotykać. I mam nadzieję też, że dzięki takim spotkaniom jak to, więcej naszych rodaków tu w Stanach, ale również w Polsce usłyszy Orchard Lake, bo jestem przekonany, że tutaj warto przyjeżdżać, warto Orchard Lake pamiętać i warto mówić, że na mapie, bo na mapie świata wszędzie są Polacy, ale że tutaj w Michigan, w stanie, w którym mieszka przecież tak wiele osób polskiego pochodzenia i tak wielu naszych rodaków, jest to miejsce, które jest naszym narodowym skarbem. Jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę być tutaj z wami. Gratuluję wszystkim odznaczonym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ministrze. Dziękuję. Na tym kończymy ceremonię wręczenia odznaczeń i proszę o kontynuowanie obrad.